Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Przy złej pogodzie wycieraczki Renault Duster odgrywają ważną rolę w bezpieczeństwie jazdy, a ich stan zależy od tego, jak dobrze jest czyszczona szyba. Modele fabryczne są bardzo podatne na niskie temperatury i bezpośrednie działanie promieni słonecznych, dlatego zaleca się ich wymianę co 2 lata. Wybierając wycieraczki, należy zwrócić uwagę na producenta, rozmiar modelu i rodzaj konstrukcji. Wybór rozmiaru. Wycieraczki w Renault Duster mają podstawowy rozmiar, po stronie kierowcy, 51 cm, po stronie pasażera, 51 cm tylne 35 cm, pasują również 38 cm. Oryginalne wycieraczki mają numer katalogowy, przednie, 288901158R, tylne, 7 701 066 672, analogowe ASAM 30985. Wszyscy właściciele samochodów Duster mają problem związany z pozostającym brudnym trójkątem na przedniej szybie. Wynika to z faktu, że fabryczne wycieraczki nie są w stanie zrobić tego jakościowo. Wada i brak nadzoru ze strony deweloperów doprowadziły do tej usterki. Można rozwiązać ten problem poprzez wymianę trapezu odpowiedzialnego za wycieraczkę przedniej szyby, jednak dla wielu osób jest to dość trudne, dlatego montuje się dłuższe pióra wycieraczek. Oczywiście wada nie zostanie całkowicie wyeliminowana, ale w ten sposób stanie się mniej widoczna. Zamontuj wycieraczki o następujących rozmiarach: strona kierowcy Y 60 cm, po stronie pasażera 53 cm. W szczególnych przypadkach należy zamontować wycieraczki w rozmiarze 65/55 cm. Aby zapobiec ich sklejaniu się, należy zdjąć smycz szczotki i przesunąć ją o kilka zębów. Rodzaje. Obecnie pióra wycieraczek Renault Duster mają kilka odmian. Szkieletowa posiada sztywny ruchomy metalowy stelaż, dzięki któremu gięcie odbywa się bezproblemowo, z uwzględnieniem reliefu szyby. Metalowa podstawa posiada gumowy skrobak, który styka się z szybą, dzięki czemu odbywa się czyszczenie. Ich cena jest stosunkowo niska. Mają niewielką wadę, w zimnie mechanizm staje się prawie nieruchomy, co prowadzi do niewystarczającego czyszczenia szkła. Bezramowe, z wyjątkiem wysokiej ceny, Nie mają wad związanych z pierwszym typem, ponieważ konstrukcja jest monolityczną podstawą, której osobliwością jest to, że mocno przylegają do całej powierzchni szkła i nie tracą swoich właściwości na zimno. Hybrydy pojawiły się nie tak dawno temu i mają połączoną konstrukcję, łącząc ramę i typ bezramowy. Model hybrydowy to metalowa rama, zamknięta szczelną plastikową obudową, dzięki czemu nie zamarzają zimą. Ze względu na złożoną konstrukcję mają wysoką cenę. Wymiana. Jeśli jakość zwykłych wycieraczek nie odpowiada lub są one zużyte, należy jak najszybciej wymienić wycieraczki Renault Duster. Proces wymiany jest następujący. Odsuń wycieraczki od szyby, naciśnij język mocujący wycieraczkę doprowadzić do podstawy, tak aby haczyk wypadł z zatrzasku. Zdjąć z dźwigni. Dźwignia może dosięgnąć szyby z powodu uderzenia i zaleca się umieszczenie szmat na przedniej szybie, aby uniknąć jej zarysowania. Dół. Do wyboru szczotek do samochodu należy podejść odpowiedzialnie. Trzeba wybrać nie tylko zaufanego producenta, ale także odpowiedni rozmiar i rodzaj szczotek, ponieważ ten wybór bezpośrednio wpływa nie tylko na trwałość, ale także na bezpieczeństwo użytkowników na drodze w złych warunkach pogodowych.